Cześć, witam Was w mojej pracowni z drukiem 3D w tej części. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co zrobić, żeby się wydruk od płyty nie odklejał. Materiał bardziej początkowy, czyli PLA, PETG, TPU. Co zrobić, żeby się nie odklejało na zabudowanej drukarce, jak i na niezabudowanych drukarkach. Jeżeli dzieją Ci się takie rzeczy, jak teraz widzisz na ekranie, to mam na to sposób. Przede wszystkim musimy sobie wytłumaczyć, dlaczego nam się wydruk odkleja. Weźmy sobie stół, który mamy na drukarce. Jest to płyta PEI i jak każdy wie lub nie każdy wie, trzeba ją czyścić. Trzeba o nią dbać w miarę możliwości. Wiadomo, że nie unikniemy pewnych rzeczy, czyli na przykład palcowania. Najlepiej jak się odkleja wydruk, który jest na przykład gotowy, a zaraz sobie go znajdziemy. Dla przykładu mam tutaj kawałek uchwytu wydrukowanego, dość duża powierzchnia wydruku. No i ktoś by złapał tutaj, pociągnął, by się odkleiło. Ktoś by złapał za stół i też by się odkleiło. Najlepiej brać na rogach, bo nie unikniemy palcowania i po prostu go odgiąć, tak? Wtedy on ładnie nam odchodzi. Zostaną podpory, ewentualnie jakieś tam drobne niedoskonałości. Nigdy, przenigdy staramy się nie palcować, czyli nie dotykamy stołu tak, nie robimy palcami jakoś tak, wiecie, no, takich ruchów dziwnych po całym stole. Najbardziej używamy palcy na krawędziach. Od spodu, no nie unikniemy tego, bo musimy wygiąć, więc musimy złapać i wygiąć, więc od spodu jak najbardziej tak. Jeżeli używamy jednej strony, jeżeli są na przykład stoły, płyty na stół, które są z dwóch stron różne, tu jest pej, a tu jest jakiś na przykład holo, no to wtedy staramy się też tak samo nie palcować, a jeżeli zapalcujemy, no to musimy to przemyć ciepłą wodą z jakimś mydłem, z jakimś detergentem. Potem najlepiej przetrzeć to IPą i powinno działać. Na PEI powinno to działać, ale jeżeli nie działa, a na przykład dalej Wam się odkleja, to jest taki magiczny, tani sposób, jak żel Hegron. Można go kupić w Rossmannie, w jakichś innych drogeriach, można go kupić na Allegro. Psikamy na odtłuszczony stół, zaznaczę, na odtłuszczony stół. Jak mamy stół w ręku, oczywiście nie na drukarce, bo na drukarce zakleimy całą drukarkę i bierzemy sobie tak z odległości 25-30 cm, taką puszczamy sobie mgiełkę kilkukrotnie poziomo, kilkukrotnie poziomo, kilkukrotnie pionowo i odstawiamy to na stół do wyschnięcia. Akurat jak jest zimny stół, to możemy spsikać, położyć, akurat zanim drukarka puści wydruk, to on nam zdąży odparować i zostanie warstwa, która będzie mocno trzymała wydruk podczas wydruku i pozwoli nam lepiej odkleić wydruk od stołu, nie niszcząc go ani wydruku, ani stołu. Także przede wszystkim w tym krótkim odcinku zależy nam na tym, żeby odtłuszczony był stół, był czysty stół, nie palcujemy stołu, Jeżeli nie ma takiej potrzeby, a jeżeli już popalcujemy, no to musimy go wyczyścić. Jeżeli przetrzemy IPą i dalej nam się nie klei filament do stołu, no to używamy Hegronu, tak jak już powiedziałem. Można się go zaopatrzyć w każdej drogerii typu Rossmann. Nie jest to drogie, a pomaga. Ja używam na wszystkich drukarkach. Kiedyś jak miałem wcześniejsze drukarki Creality, no to stół był szklany i trzeba było psikać na drukarce, bo kto by wyciągał za każdym razem szkło i było to zasyfione całe. A teraz z racji tego, że mam płyty powiedzmy magnetyczne, jak każdy w większości z Was, no to polecam czyścić, polecam o to dbać i polecam nie psikać tego na drukarkach. A na pewno pla, petg, tpu, asa i jeszcze abs powinien dać radę w jakimś tam mniejszym stopniu, ale te cztery, które wymieniłem pierwsze, czyli pla, petg, tpu i asa spokojnie wytrzymują na tym lakierze, powiedzmy, na tym żelu. Także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz, suba, lajka. Cześć!